Siema, witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj jestem z takim oto panem, przywitaj się. I tak, będziecie mieli też taki luźny w sumie dzień na Leszczynach. Teraz się kierujemy na muszle, na schody. Nie wiem, czy ja coś będę skakać, bo moja przerzutka trochę odmawia. Więc no, widzimy się później. Dobra, jedzie. Jedzie. <laughs> Co się stało? Co się stało?
Ała, mam wstrząs mózgu.
<laughs> Tak?
A, czekaj. Chcesz się popisać?
No. Ogólnie to zjechaliśmy na Wilcze. Możecie w ogóle napisać w komentarzu, czy stabilizacja jest trochę lepsza, bo włączyłem stabilizację. Nie powinno być takich drgań. Dalej są. Oczywiście, bo też w sumie GoPro, która ma dobre swoje lata. I ogólnie teraz będziemy na Wilczych sobie trochę skakać, a później będziemy jechać na takie fajne hopy. Nie mogę wam podać lokalizacji tego, ale po prostu widzimy się już, jak będziemy tutaj coś skakać, a później tam.
Ogólnie to lecę trzy hopy, bo chyba ostatnią też lecę. Bo ukradłem mu full face'a. I mam nadzieję, że się nie zabije, nie? Lecę! Dobra. Drugi, ostatni przejazd. No i co? Dobra. Jadę! O kur...
Ogólnie tak, my już prawie jesteśmy, więc widzimy się już tam na tych hopach. Dobra, jesteśmy. Tu jest to miejsce słynne Dark Matter. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Macie w sumie film na ekranie.
Psychę. A wiesz, na takich rowerach to tym bardziej się boisz, nie? Na Dark Matterze to ja też mogę zrobić.
Na czym?
Dark Matterze.
Na czym?
Dark Matter.
Dark Matter.
Nie.
Dartmoor.
Dobra, leci! Nie no.
O kurwa!
I tak, tu był Dark Matter. Tu Marcin zjeżdżał. I tu spadł. Tam był rower. Ej, ta hopa jest duża.
Skoczyłem kiedyś.
Mówisz?
Tak. Kiedyś tak.
Kiedyś.
I na pewno nie na tym rowerze.
Co planujesz w ogóle kupować? Powie, przedstaw.
Dark Matora.
Tak?
No.
Nowy?
I
Nowy, używany?
używany, bo jest mega okazja. I będę miał bombera z przodu.
Yo.
Ogólnie plan jest taki. Jadę tędy, wchodzę do bandy i skaczę do takie małego roundupem.
Ej, tu jest jak ten. Jak ci z YouTube'a, co tak kopią kilofami, nie?
No, no, no. No to jest...
Tu jest żaba, chłopie.
Gdzie?
Pa, jak się kryje. A, to minimalnie wybija.
No bo tu ciężko, bo tu...
Dawaj ten stolik.
Nie, bo się rozwali cross.
Mówisz?
No ostatnio jak tu skoczyłem, to nie doleciałem, myślałem, że mi hak pęknął.
Aha.
Ale to jest mega wielkie ogólnie.
Ale szczerze? Nie mam takiej psychy jak na przykład Milan, żeby to skoczyć. Ty byś to skoczył? Ja bym się bał.
Na Dark Matorze może? Ale to z full face'em i ochronkami.
No.
Tak na pierwszy raz przynajmniej.
Ja szczerze nie wiem. Patrzcie, ja stanę na początku. To jest wyższe ode mnie, to ma 2 metry gdzieś. Naprawdę jest to ogromne. Dawaj jeszcze raz. Ty chcesz mojego full face'a?
No. Dobra. Ogólnie to lecę to, bo mnie tamten zmusił. Tak naprawdę to mnie nie zmusił. No. No, dajcie suba. Bo tak. Ała. Dobra, skaczę jeszcze raz. Bo gówno się nagrało. Miałem za wysoko. Ten coś tam kombinuje. Bierz to, kurwa.
Patrzcie na to. Żabki.
Ale dużo jest tych żab.
No.
Za dużo też. Tu następna jest. I następna.
Nie przejadę?
Następna.
Ej, to jest mega dużo żab. Słońce tu świeci, się opalają, nie? Dobra, ogólnie pan Szymonek jedzie, przywitaj się. <laughs> Pożegnaj się.
Dobranoc, smacznego i
Dobra, witam parę godzin później. Ogólnie nie patrzcie na tą lampkę. <laughs> Jak to mówią, jest tanio, jest tanio, jest dobrze, jest tanio. A nie ruszę się na razie, bo ogólnie chcę sobie coś pojeździć po nocy. Będzie bomba, którego rower wygląda właśnie tak. Teraz macie zdjęcia na ekranie, ale będzie prawdopodobnie na rolkach, właśnie do niego jadę. Lampkę sobie wziąłem, bo zaraz będzie, już się robi ciemno. I żeby po prostu na GoPro było widać obraz. Tu mam jedną w sumie, ale ona nic nie daje i na GoPro nie widać. Dobra, nie będę gadać, widzimy się już później. Jestem już z bombą, przywitaj się.
Siema.
I co, dzisiaj nie na Rokusiu, nie? Rokuś stoi.
Rokuś jeszcze rozebrany. Czekamy do czwartego albo trzeciego. Wtedy...
A powiedziałeś dzisiaj, że pierwszego.
No pierwszego będę zamawiać, ale trzeciego albo czwartego mi pewnie przyjdzie ta obręcz.
A, bo ogólnie obręcz mu pękło, też macie teraz zdjęcie na ekranie. I no.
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 Trzeba robić sport, więc na rolkach.
No. Dawaj triko jakiegoś. Yo. A!
Dobra, dawaj. <laughs> To nieźle. No teraz nie zrobiłeś. Coś tam podniosłeś. Było. Było. Co?
Centymetr, milimetr.
Co ty pierdzielisz? To było z 5? No 5? Tyle masz 10, to 5 gdzieś tyle jest. No to 5 zrobił.
Dobra, będę ostatnia próba, dobra?
Spróbuj na ziemi.
Najpierw tu jeszcze.
Dobra. Było.
Mati będzie skakał, tu jest 10 centymetrów. Dawaj, to już się kameruje.
No to nie lepiej ci będzie jak tam stanie?
Nie, dobra, nagraj już.
Ja nie mogę ze twojej miny.
Się uczyć fejki. Mati?
Jak chcesz, to mogę ci nauczyć fejki, bo ja potrafię.
No dawaj. Dobra, ale ja nie jeżdżę na rolkach rowerem, okej? <laughs> Ale długo.
Lata treningu.
<laughs> Ten co na rolkach. A wskocz tu, zrób bunny hopa.
Ej, to masz jak te. Nie, bunny hopa ci nie zrobię, ale to masz jak te, jak to się nazywa? Na wpiny pedały, serio.
Ta?
No pani idzie. Albo jednak?
<laughs> Pies przytula Matiego. Słuchajcie Matiego, bo śpiewa. Ogólnie tak. To będzie na tyle w tym dniu. My już zwijamy. Mati, pożegnaj się.
Nara i nagraj to na końcu. Na końcu. Trzymaj, daj sobie.
Tak?
Trzymaj to na chwilę. Widzowie, pamiętajcie. Da się zawsze wznieść się.
Nic nie słychać. Ale dobra. Łap lejsy!
Nie rzucaj!
No weź.
Czekaj, bo tutaj muszę iść. Nie pojadę.
Dobra, to na tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Siema.